Mamy tutaj do rozwiązania taką nierówność i przyznam się, że nie mogę się zdecydować na metodę rozwiązania, bo po pierwsze moglibyśmy te dwa nawiasy opuścić z dwóch wzorów skróconego mnożenia. Pierwszy wzór, który tutaj byśmy zastosowali, wygląda tak, to jest a dodać b do kwadratu, natomiast tutaj zastosowalibyśmy wzór a odjąć b do kwadratu. I może zacznijmy od tych wzorów, a za chwilę rozwiążę jeszcze tę nierówność drugą metodą z innego wzoru skróconego mnożenia. Więc jeżeli pierwszy nawias będziemy opuszczali wzorem a dodać b do kwadratu, to otrzymamy kolejno 4x kwadrat dodać 2 razy 4x razy 3 dodać 3 do kwadratu. Następnie przepisuję ten znak, otwieram sobie nawias i wpisuję wyniki z tego wyrażenia na podstawie tego wzoru a odjąć b do kwadratu, czyli będzie to kolejno 4x do kwadratu, odjąć 2 razy 4x razy 3, dodać 3 do kwadratu. No i tutaj zapisujemy nierówność po prawej stronie i liczbę 100. Teraz wracam na lewą stronę i robię porządki. 4x do kwadratu to jest 16x kwadrat. Następnie 2 razy 4 razy 3 to 24x, dodać 9, odjąć. Znowu otwieram nawias i robię porządek. Mamy 16x kwadrat, odjąć 24x, dodać 9. Mniejsze równe 100. Teraz tutaj muszę opuścić ten nawias, uwzględniając znak minus stojący przed nawiasem, więc początek sobie przepiszę bez zmian. No, w ten sposób. I teraz opuszczam nawias, zmieniając wszystkie znaki na przeciwne. Następnie redukuję wyrazy podobne. Te wyrazy redukują się do zera. 24x dodać 24x to jest 48x. Dziewiątki redukują się do zera. No i została nam taka prosta nierówność. Następnie dzielę obustronnie tą nierówność przez 48 i stąd mamy x mniejsze równe 148. Po skróceniu przez 4 otrzymamy 25 dwunastych, więc może tutaj się przeniosę. 25 dwunastych. Możemy jeszcze wyznaczyć całości. Są tutaj dwie całe i 1 dwunasta.
Ok. W odpowiedzi do zadania mamy podać liczby naturalne, które spełniają tą nierówność. Czyli wszystkie liczby naturalne, które są mniejsze od 2,1. I są nimi takie liczby jak 0, 1 oraz 2. Trzy liczby. Tak jak obiecałem na początku, teraz to samo zadanie rozwiążę drugim sposobem, za pomocą innego wzoru skróconego mnożenia. Zauważmy, że oba nawiasy przypominają wzór a kwadrat odjąć b kwadrat, gdzie a to jest wyrażenie 4x dodać 3, natomiast b to jest wyrażenie 4x odjąć 3. No a my ten wzór możemy rozpisać w ten sposób, że to jest a odjąć b razy a dodać b. To znaczy, że w pierwszym nawiasie, jeżeli mamy a odjąć b, no to zapiszemy 4x dodać 3 odjąć 4x odjąć 3. Natomiast w drugim nawiasie jest a dodać b, to znaczy, że zapiszemy tak 4x dodać 3 dodać 4x odjąć 3. To jest mniejsze równe 100. Teraz tutaj robimy porządki. Opuszczamy nawias ze znakiem minus i w drugim nawiasie robimy porządki. O, w zasadzie trójki redukują się do zera, więc zostaje tylko 8x. Teraz zauważmy, że 4x redukuje się do zera, w nawiasie została szóstka i tą szóstkę musimy pomnożyć przez 8x. Jakoś to tak dużo prościej wygląda, nie? Niż ten pierwszy sposób. No tutaj oczywiście po dzieleniu obustronnym przez 48 wykonamy już wszystkie kroki, które zrobiliśmy w poprzednim przypadku i na końcu otrzymamy 2,1 12. I oczywiście odpowiedź jest identyczna, czyli liczby, które spełniają tą nierówność i są naturalne, to 0, 1, 2. No i to tyle w tym zadaniu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeszcze popatrzycie na inne rozwiązania z tego kanału. Do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!